Maria Sabina była to mazatecka curandera, która pochodziła z meksykańskiego stanu Oaxaca, która żyła w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć. Była uzdrowicielką, która używała grzybów z rodziny Psilocybe w ceremoniach uzdrawiania zwanych veladas. Tradycja spożywania magicznych grzybów w Meksyku sięga czasów prekolumbijskich. Święte grzyby stosowane były przez Majów w celu wywoływania doświadczeń religijnych. Maria Sabina jako pierwsza znachorka uchyliła rąbka tajemnicy światu zachodniemu, a konkretnie Robertowi Wassonowi i jego ekipom badawczym. W latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych Wasson uczestniczył w serii ceremonii z Marią Sabiną. Welady były to całonocne ceremonie czuwania, podczas których spożywano magiczne grzyby jako sakrament otwierający wrota umysłu. Welady były uważane za sposób oczyszczania duszy i ciała i traktowane były jak sakrament. Święte grzyby pomagały uzdrowić zarówno ciało, jak i duszę uczestników, otwierały umysł, pomagały pozbyć się lęków i stawały się swoistymi przewodnikami w drodze życiowej. Maria Sabina stała się łącznikiem pomiędzy tradycjami szamańskimi a współczesną kulturą zachodnią. Odkryła przed światem metody uzdrawiania przy pomocy naturalnej medycyny grzybowej. Chciałbyś jeszcze bardziej zgłębić swoją wiedzę na temat grzybów? Obserwuj po więcej.